Okazuje się, że nawet najlepsze plany biorą w łeb, jeżeli się powie o nich publicznie. Taka klątwa. Siemano, witam w dzisiejszym odcinku. No, pamiętacie, jak wczoraj powiedziałem o tym, że szykuję grę, niespodziankę, konkurs dla moich widzów i dla osób, dla których to zareklamuję, z zagadką. Powiedziałem wtedy, że na stronie jest już zagadka, tylko jest krótka i niekompletna. Więc y, planowałem ją rozszerzyć i po prostu rzucić w świat. W momencie, w którym o tym powiedziałem, mój najwierniejszy fan rozwiązał ją i wysłał mi maila z odpowiedzią, tak jak sobie tego życzyłem. Zatem okazuje się, że z moich planów, przynajmniej tamtych, krótko mówiąc, gówno wyszło. Dlaczego gówno wyszło? No bo przynajmniej pierwszy krok mojej zagadki został rozwiązany. Boże, jakoś mdleje mi ręka, cały czas ją zmieniam. Musicie mi to wybaczyć. Więc y, dzisiaj tak sobie pomyślałem, co zrobić z tym faktem. Miałem dwie opcje. Pierwsza taka, żeby zupełnie zmienić podejście i zrobić coś nowego. Pomyślałem, że no, jakby to powiedzieć, będzie to wymagało dużo pracy, szczególnie, że koncepcyjnie miałem wszystko przygotowane na tamtą ewentualność. Więc doszedłem do wniosku, że skoro pierwszy krok mojej zagadki został już rozwiązany, to po prostu uzupełnię to o inne kroki, a pierwszy podam w formie wskazówki. Takiej dość bezpośredniej. Po prostu powiem, o co chodzi i jak ten pierwszy krok wykonać. Więc y, tym oto sposobem wszyscy będą mieli równe szanse, łącznie z moim kolegą, który wczoraj y, całą zagadkę dostępną wtedy, dostępną w tym momencie rozwiązał. I wszyscy będą mieli równe szanse, żeby wygrać nagrodę, którą zaplanowałem. A mam już coś zaplanowane, więc w tym momencie wam nie powiem, bo muszę mm, doszczegółowić, e, czy uda się to załatwić. Ale wydaje mi się, że tak. Jest już osoba, która jest chętna do pomocy, zatem powinno być fajnie. Więc pozwólcie, że ja sobie usiądę na tej pięknej, rozpieprzonej ławce I tak, nie wiem jak to ustawić, czekajcie. O, zrobimy sobie w ten sposób. Mamy piękny kadr z niebem i z moim paszczakiem. Zatem w przeciągu najbliższego tygodnia, z racji tego, że mam urlop, mam nadzieję, że się wyrobię, bo jeszcze mamy różne wyjazdy, nie wyjazdy, trzeba trochę Polskę pozwiedzać z racji tego, że ma się urlop, a że ludzie nie wyjeżdżają, no to musimy być w opozycji do tego wszystkiego i po prostu sami gdzieś wyjechać, chociażby na parę dni. Opowiem o wyjeździe, jak już ten wyjazd będzie i może uda mi się coś nagrać, chociaż zawsze tak mówię, jeszcze nigdy mi się nie udało. Więc w tygodniu ogarnę całą zagadkę, ogarnę cały system do zrobienia tego. W następnym tygodniu wrzucę film z instruktażem i z pierwszym krokiem, który no już tak nie do końca będzie tajemnicą. Chyba że ktoś jest półgłówkiem, to wtedy prawdopodobnie nawet moja pomoc nic tutaj nie da, ale liczę na to, że tak nie będzie. Postaram się być bardzo, bardzo, bardzo konkretny w tym, co i jak zrobić, żeby osiągnąć przynajmniej ten pierwszy krok do rozwiązania wszystkiego. Pomyślałem, to znaczy miałem już zaplanowane kolejne, ale z racji tego, że z racji tego, że były one w moim odczuciu za proste, to postanowiłem zrobić je trudniejsze i nadal obstawiam za ustaleniem wszystkiego, to znaczy ustaleniem terminu na miesiąc, czyli tak naprawdę cały maj i jakaś część czerwca. No po prostu zrobię trzydzieści dni od daty publikacji filmu z rozpoczęciem. Więc, kolego, mówię teraz tutaj bezpośrednio do ciebie, będziesz miał ciężko, ale może ci się uda. Rzuciłeś mi wyzwanie. Podniosłem rękawicę i sprawdzimy, czy jesteś taki mądry, jak to napisałeś w mailu i w komentarzu. Zobaczymy, czy tym razem będzie również Mission Complete. Liczę na ciebie, ale nie będzie tak prosto. <laughs> No. Zatem dzisiaj więcej do powiedzenia nie mam. Dzisiaj nie mam czego wam polecić, bo dzisiaj nic nie zostało opublikowane o dwunastej. Zatem to tyle ode mnie w tą ponownie tajemniczą sobotę. Do następnego.
Link do tego, o czym pisałem rok temu, jak również wszystkie inne, o których potencjalnie wspominałem wcześniej, znajdziecie w opisie pod filmem. Jeżeli interesuje Was więcej treści ode mnie, to zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Nie wstydźcie się, wiem, że tego chcecie.